Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my
To back champ. Back to back.
Cześć widzowie, zaczynamy ostatniego vloga w tym sezonie. Oczywiście w tym sezonie 5x5, bo mam jakieś plany na wakacje, ale o tym może później. Dzisiaj mamy piękny dzionek, ostatni mecz, finał u siebie. Mam nadzieję, że zwycięstwo i ponowna feta. Także spędźcie ten ostatni dzień ze mną, zapraszam. Robię małą mobilkę z rana, z racji takiej, że nie będę szedł na siłownię, ale chyba na spacer pójdziemy, co Oliwko?
Pójdziemy.
No, więc mobilkę robię teraz. Nie robię jej zawsze, nie będę z wami szczery, nie robię jej codziennie. Natomiast staram się ją robić dosyć, dosyć często i przede wszystkim wtedy, jak czuję, że moje ciało tego potrzebuje. A dzisiaj obudziłem się mocno zagruzowany, więc myślę, że dobrze mi to zrobi. Także takie 5-10 minut poza staniem na macie, które robię naprawdę systematycznie codziennie. Zrobię sobie mobilki, Oliwka ma tutaj kawkę na balkonie, ja mam wodę. Zrobimy śniadanie i pójdziemy na spacer.
A to jest moja najlepsza aktywność. Ja sobie piję w pięknych okolicznościach, przy pięknym widoku, a Czaruś tutaj robi swoją robotę.
No mega widok na Białystok.
No popatrz, jak ładnie. Ale tylko tu, tylko tu.
No. Teneryfa.
Ładna mina.
Do złej gry.
Długo czekałam na taki właśnie dzionek, gdzie mogę sobie siedzieć na balkonie, pić kawkę.
I patrzysz na swojego przystojnego narzeczonego.
Tak, tak, to było zawsze moje marzenie.
Wiem.
Ja po prostu się delektuję przepyszną kawą, jaką mi Czaruś zrobił.
I widokiem. Nie, nie, nie.
No jo, jest ładnie.
I widokiem. I widokiem. Tu.
Nie wiem, czy pamiętacie, jak Czarek podczas meczu o awans przyleciał do nas wszystkich.
Rany wojenne. Rany wojenne. Zbiłem sobie biodro i słuchajcie, miałem siniaka tu, nie będę wam pokazywał. I z tego siniaka tu zrobił się kolor tu, czyli kilka...
Tu nie widać.
Jak na dzień wolny przystało, zbieramy się do robienia śniadania.
Śniadanie premium.
Razem.
Czytaj, no tak, czytaj wrapy z jajecznicą i z pieczarkami, bo to jest dosyć czasochłonne, nie? Więc w tygodniu nie mamy na to czasu. No dobra, robimy jajecznicę. Dzisiaj my stwierdziliśmy, że zrobimy z 6 jajek, bo jest już po 10, a mecz jest o 17, więc obiad będzie dosyć wcześnie, także nie możemy się za bardzo napchać na śniadanie. Ale wracając do przepisu, mamy tak, mamy tutaj jajecznicę, do tego zrobimy pieczarki na masełku i do tego jest boczek. No i to jest taki, wiecie, no i mamy roszponkę, całe wrapa smarujemy majonezem, u nas wjeżdża wegański, bo ma połowę mniej kalorii. I jak to sobie rozsmarujemy majonez na tortilli, nakładamy roszponkę, nakładamy jajecznicę, boczek, pieczarki na masełku, zawijamy i mamy pysznego wrapa, rozumiecie? Pysznego wrapa. Tu jest... Patrzcie, to jest masła. Patrzcie, to jest masła!
Czy ja jem zawsze tyle, ile...
Tyle ile ja, no. Ona je tyle ile ja. Tyle samo. Dużo właśnie jest. Tak jest. Amatorszczyzna. Michel Moron to bez ciebie... Michel Moron to ty nie jesteś, nie? I zobaczcie widzowie, te pieczarki muszą być takie chrupiące, wtedy są najsmaczniejsze, żeby... Muszą puścić wodę, musicie ją wylać, tak? Wylewałeś wodę?
Tak, tak.
Trzeba wylać wodę i wtedy je przysmażacie na dużym ogniu. No i są takie chrupkie i właśnie wtedy mają najlepszy smaczek. Ja lubię je doprawić wegetą, Oliwka średnio lubi wegetę, więc zazwyczaj doprawiamy czym? Pieprzem i solą po prostu.
No tylko.
Po prostu pieprz, sól i naprawdę takie pieczareczki są kozackie. Z racji tego, że jest ładna pogoda, to idziemy na spacer, ale wzięliśmy sobie owoce i zrobimy sobie taki mały piknik. Ja wezmę laptopa, trochę popracuję i mamy ile? No z 2 godzinki mamy czasu, więc posiedzimy sobie na słoneczku. Także biorę suple i zbieramy się na piknik.
Piknik.
To będzie naturalny piknik.
Piknik, zobaczycie, co to będzie za piknik. Standardowo bierzemy oczywiście element garderoby, jakim jest torba żubrów.
Zbieraj się tam szybko.
Zbieram, zbieram, zbieram.
W ogóle ta torba mi mega pasuje.
Mega ci pasuje.
Lubię w niej chodzić.
Mega ci pasuje ta torba, naprawdę. Muszę wziąć okulary, bo ty będziesz sobie leżeć i łapać słoneczko, ja muszę popracować, więc nie może mnie razić w oczy. No pasuje ci ta torba, naprawdę. Mega ci pasuje ta torba, naprawdę.
Firmówka.
Mega. Ej, ale w cieniu takie są, nie fajnie.
Nie no, jest super. Jest przecież lato zaraz.
Nie. <laughs> Zaraz, no. Jest 16 stopni, widzowie, jak coś.
I jeszcze w tamtym tygodniu zastanawiałam się, czy nie wyciągnąć z piwnicy płaszcza zimowo-jesiennego. Teraz idziemy sobie na kruciaku, na spacerek.
No ty to jesteś... Ja też zresztą na klapeczku, cyk. Wakacje.
Nie, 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 stop, stop.
Pani też na wakacjach.
Czarek, na piknik idziemy.
A, na piknik.
Piknik. Piknik, zobaczycie, co to będzie za piknik.
No zobaczcie, mam koc.
Piknik.
Będzie piknik. Arbuza masz? Melona masz? No to mamy piknik. I jeszcze mamy koc. Widzimy się na pikniku.
Taki fajny spocik mamy.
300 metrów od mieszkania. Warto podkreślić. Kochani widzowie, witam was na pikniku. Zobaczcie, mamy arbuza i melona, mamy borówki, jest woda firmowa, jest laptop do pracy, jest pomost, jest woda, kaczki, woda czysta też jest, wszystko jest. I ty mówisz, że to nie jest piknik. Napiszcie w komentarzach, czy waszym zdaniem to jest piknik, bo moim zdaniem to jest piknik.
Ty bez kitu to żaba jakaś jest, a nie kaczka.
No. No.
Albo aligator, a my jesteśmy tak blisko wody. Czarek teraz rozmawia właśnie z żabą. Patrzcie, będę oglądać bitwę kaczek. Na bank będą się kłócić. Jaka ta jest dziwna. Na obiad przygotowujemy bowla, więc mamy awokado, marcheweczkę, mango, ogórka. Robi się już tutaj ryż.
Do tego strąg łososiowy. Na słodko? On jest chyba w takim teriyaki zrobiłaś, nie? Czy nie?
No i troszkę miodu.
I miodu? Mhm. Będzie dobre.
I tak się prezentuje nasz obiad.
Gotowi na meczyk, nie?
Szkoda, że ostatni w tym sezonie.
No i wakacje.
Show me. Zabierasz to do domu? <laughs>
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness.
A teraz gospodarze tego spotkania. Żubry Horten Białystok. Zróbcie im wielki hałas! Kapitanem naszego zespołu jest grający z numerem 7 Krystian Tyszka. Numer 1 Cezary Karpik.
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend everything that you see.
Żubry Horten Białystok!
Bad loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me
Bartosz.
Czarek Karpik!
Właśnie tata dziewczynki przyniósł rysunek, który córeczka narysowała. Jest przepiękny.
Czarek Karpik! Time out dla drużyny z Leszna.
Dawaj Ingrid.
Maciej Malec! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Koniec sezonu 2024-25. Żubry Horten Białystok mistrzami drugoligowych rozgrywek.
Just tell me that I can. Please say anything negative, 'cause I just wanna hear it out your
Drugiej ligi sezonu 2024-25 Żubry Orlen Białystok! To był piękny sezon, będziemy pamiętać go w Białymstoku przez cały sezon. Dziękujemy za te piękne emocje i sportowe, i kibicowskie. Mistrzowie Żubry Orlen Białystok! Zróbcie im
It was at this moment that he knew. He fucked up.
In this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you're
Back to back champ. Back to back champ.
Me, the following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain.
No, polećcie proszę.
Ale tu jest kamera.
Gdzie ludzie mają wchodzić?
Powiedz, gdzie mają ludzie wchodzić.
Na co? Chodźcie, Czarek trenuje, no. Magister, trener koszykówki. Boska osoba.
Całkiem przyzwoity zawodnik.
Nie liżemy, nie liżemy. To jest wszystko proces, to jest proces.